2024 rok, końcówka marca. No i co z tego? Wyglądam lekko niewyjściowo. Od 3 dni wydaje mi się, że za 2 godziny będę gotowy do wyjazdu, ale będę gotowy za 2 godziny. Dziwny był, inny niż pozostałe 4 był zeszły rok. Inna była ta zima. <clears throat> Czy ja jestem zdrowy? Najzdrowszy jak umie być. Natomiast taki niezdrowy to nie byłem od lat. Myślę, że od ucięcia nogi nie byłem taki niezdrowy, jak jestem teraz. Widać, tak ma być. Prawdopodobnie po prostu się starzeję. Została mi podłoga. Trzeba ją posprzątać. W moim wypadku to nie jest wcale takie łatwe, a jest tej podłogi tutaj dosyć sporo, jak na kempingowy domek. Rower mi się połamał. Da się jechać. Mam nadzieję, że będzie się dało jechać jakieś 500 kilometrów. Po tyle zamierzam zrobić do miejsca, gdzie wydaje mi się, że będę mógł wykonać kolejne wcielenie mojej żabki. No, z malowania pięknego, tęczowego pewnie już niewiele pozostanie, ale wszystko płynie, wszystko się zmienia. Zmienia się również żabka, staje się bardziej pokryta patyną. Wczoraj na 2 godziny przed planowanym wyjazdem zostałem rower na kapciu. No drobiazg, godzinka. Wymieniłem dętkę, ale przy okazji stwierdziłem, że moje hamulce też już są w marnym stanie, więc wymieniłem linki, klocki i okazało się, że rower jest złamany. Coś tam podparłem, coś tam wstawiłem kawałek klocka i od wczoraj cały czas planuję wyjazd za 2 godziny. Ja wierzę, że za 2 godziny ruszę. Dlaczego golę głowę na łyso? No bo jestem buddystą. Albo wcale nie dlatego. To dlatego, że łysa głowa jest świetnym kalendarzem. A wiem, kiedy mija 1,5-2 miesiące, a poza tym łysą głowę o wiele łatwiej utrzymać w higienie. Dlatego golę głowę na łyso. No to w drogę.
Pierwsze 25 km. No, więc wszystko normalnie. Na szczęście jeszcze jest jasno. Zrzucam koło. Koszalin, Koszalin, czyli tylko 25 km, a jest już późny, no późny. W domowych warunkach nie, bo jeszcze przed meczem jest, ale już jest 19 i jest ciemno. Dobrzy ludzie dostają bonusy od życia i jak po przerwie długiej ruszają w drogę, to wszystko im sprzyja i wszystko działa jak trzeba. Mi też. Po 20 kilometrach kapeć, tuż przed zmrokiem. No i szybka akcja okazała się za szybka i przyszczypałem sobie dętkę przy zakładaniu. A więc ponowna rozbiórka, klejenie, bo już nowej dętki nie miałem. No i oczywiście już było ciemno. Już było ciemno, kiedy składałem rower. I przy montażu koła zepsułem sobie dopiero co założoną nową linkę hamulca przedniego. Mam hamulce tylne, więc da się jechać, ale los mnie nie oszczędza. I bardzo dobrze, moi kochani, to jest właśnie życie, moje życie. Jestem w Koszalinie. No Koszalin to jest dla mnie nieprzychylna okoliczność, ponieważ no, ja nie będę tutaj nocował, więc czeka mnie jeszcze kręcenie nocne, ale skoro jestem w Koszalinie, to podłączyłem sobie baterię, żeby jutro nie mieć tego problemu. Tu jeszcze krótka wrzutka z ciekawostką, bo jestem w trakcie montażu, więc postanowiłem dorzucić jeszcze ciekawostkę. Zdajecie sobie sprawę z tego, że przez 4 lata ani razu nie byłem w Koszalinie. W ciągu ostatnich 4 miesięcy jestem chyba 5. raz. Myślę, że jutro również muszę odwiedzić sklep rowerowy, uzupełnić dętkę, naprawić linkę hamulca. A więc wszystko jest super. Ponadto, kochani moi, jakbyście ja jeszcze nikomu nie powiedziałem, poza najbliższymi przyjaciółmi, że ja ruszam. Natomiast zadzwonił do mnie Karol Dziedziu z Pojechanych Włóczykijów. Rzadko do mnie dzwoni. Zadzwoniła do mnie Joasia, moja ukochana pani doktor z Gryfic. Nie zdołałem odebrać, bo akurat naprawiałem koło. Próbowałem oddzwonić, ale mi się nie udało. Będę próbował dalej.
Zadzwonił do mnie Wojtek Miszewski, także jakbyście czuli, że ruszyłem. No dobra, dość tego gadania, bo film będzie za długi. Dzisiaj mecz o wszystko, jak każdy mecz reprezentacji polskiej. Myślę, że będę obserwował z jakimś komicznym komentarzem, na przykład Mietczyńskiego. On fajnie, zabawnie komentuje, więc nawet gdybyśmy przegrali, będzie wesoło. Będzie wesoło. A teraz, kochani, siedzę sobie, piję kawę i czekam, aż podładuje mi się bateria. To myślę, że tak do 21 sobie tutaj posiedzę. Później zrobię jakieś 10 km, gdzieś mi mapa pokazuje jakiś schron turystyczny, jakieś wiaty w lesie. Więc 10 km, jeżeli nic się mi nie zepsuje, no to przenocuję. A jutro na pełnych bateriach ruszę sobie dalej. Gdzie? Ku Wiśle, ku Wiśle, moi kochani, przez piękne rejony Borów Tucholskich. Tam sobie gdzieś będę przemykał, ale dokładnej trasy oczywiście jeszcze nie znam. Miasta nocą są zawsze ładniejsze niż w dzień. O, no i taki ładny kościół w Koszalinie. 22:45. Zaraz Wam wkleję zdjęcie z mapką, gdzie ja jestem. Przebieg 32 km. Przebieg na miarę moich aktualnych możliwości. Jestem już w namiocie i mówię Wam serdeczne i ciepłe dobranoc.